Hejka, dziś krótki film, trochę Insta Stories. Chciałam powiedzieć, że życie jest tak zwane nieprzewidywalne. W tym momencie, w którym oglądacie to Insta Stories, po prostu ten film na YouTubie, jest bardzo możliwe, że ja jestem po operacji właśnie oka. Naprawdę ciężkiej operacji oka, bo jest to ogólnie bardzo jeden z cięższych właśnie, myślę, okulistycznych zabiegów, czy tam operacji. Przyznam się, że nie spodziewałam się w ogóle, że operacja będzie miała miejsce, szczególnie na tym jednym oku, czyli oku lewym. Ale jednak życie jest tak zaskakujące i tak przewrotne, że no, wyszło to bardzo szybko wszystko. Tylko chciałam Was bardzo przeprosić, jeśli ktoś będą jakieś małe problemy z YouTube'em, może jakiś film brakować, czy też ogólnie po prostu na Instagramie. Ponieważ jest taka sytuacja, że do operacji, jeszcze jak nagrywam, do końca tego nie wiem, może być sytuacja taka, że nie będę mogła za dużo komórki smartfona używać i proszę, żebyście to zrozumieli. Też wolałabym właściwie robić co innego, w ogóle być w innym czasie, albo po prostu pisać dla Was posty, czy nagrywać filmy. Dlatego bardzo Was proszę o cierpliwość i wyrozumiałość. Przyznam się szczerze, że operacja, ta akurat operacja okazała się na już praktycznie. Także bardzo szybko została zrobiona, bo jest to dość poważna operacja. Dlatego właśnie mówię, życie jest dość takie dziwne, niespotykane i właśnie nie zaplanujecie niczego w życiu tak naprawdę. Nie ma takiej sytuacji, której sobie zaplanujecie, że to na pewno tak będzie. Kończąc krótko ten film, bardziej będzie to film, bo widzę, że na Insta Stories jest za długi trochę. Więc kończąc tą moją wypowiedź, życzę wszystkim Wam zdrowia, żebyście byli zdrowi, nie chorowali, bo wierzcie mi, że takie nagłe operacje są dość stresujące. Nie wiem, że ciężkie, to stresujące. No i zobaczymy się w dalszej części mediów społecznościowych. Cześć.